Siema, z tej strony xFreddy, aktualnie znajduję się na serwerze tabmc.pl. W dzisiejszym odcinku będziemy się tepać do graczy. Zostawcie subika, łapeczkę w górze i dzwoneczek, ponieważ pod tym odcinkiem podczas oglądania będziecie mieli kody na rangę elite podczas oglądania. Napiszcie w komentarzu teparka, znaczy tepania, przytulam serduszko i do tepania do graczy po prostu będą potrzebne seciki, magiczny miecz, antynogi, rzucane TNT. Jakiś Tyson pyta, kto chce killa TPA. Ja też tutaj zakupię wszystko, schowek. I w ostatnim momencie, jak do niego się będziemy mieli tepać, to sobie wypijemy antynogi. Właśnie to jest ten moment, żeby nie było, że wrzuci nas w jakąś craftingówkę i nic nie będziemy mogli zrobić. Właśnie tak jak mówiłem, jakieś tutaj craftingówka, że koksa najprawdopodobniej byśmy nie mogli zjeść. On ma tu jakieś dobierarki, jakieś ucieczki, na szczęście mu to zniszczyliśmy, więc teraz zostaje tylko go zabicie, a następnie ucieczka, bo przecież nie ma innej możliwości. Ja tutaj postaram się mu zniszczyć te wszystkie dobierarki, bo nie chciałbym, żeby on mnie dojechał. On tam ma jeszcze chyba więcej tego. Dobra, zjadłem sobie refa. Dobra, zjem jeszcze jednego. On chyba zjadł koksa. Dobra, tutaj sobie zjem sobie dam boosta i koksa. Dobra, wymienię sobie set, a jednak nie. Bo on coś tutaj kombinuje, on jakby chciał uciekać tą swoją skrytkę dla psa. Dobra, zmieniam secika elegancko, dobra. Secik został zmieniony. A tu nie wiem, co on kombinuje za bardzo. Ale najprawdopodobniej zostanie dojechany, ponieważ ja mam więcej sekund regeneracji koksa. I on zaraz będzie musiał chyba jeść kolejnego, więc ze spokojem. On tak jakby nie wiem, co teraz kombinował. Dobra, na refach leci, ale to mu za dużo nie da. Siedział tak w bloku i nie za bardzo wiem, co skonsumował. Ale najprawdopodobniej koksa. I to się zaraz okaże. O kurde. Chciałem go dojechać i prawie sam przez tę głupotę zmarłem. Dobra. On se zjadł koksa i zmienia secika. A ja go w tym czasie dojadę w miarę i zmienia sobie seta. Dobra. Walimy go na tamburyn. I myślę, że powinniśmy go zabić, bo on chyba zjadł teraz ostatniego koksa, jak się nie mylę. Ale tak czy siak mam od niego dużej regenerację. O, jak widzicie, proszę państwa, on jeszcze ma koksa niestety. Ale powinienem go dojechać po prostu. On siedzi na tych refach śmiesznych i myśli, że ma ze mną jakąkolwiek szansę. No i po prostu sam się zabił perłami. O, legendarny miecz miał jeszcze. A tak szczerze nawet się pokuszę, żeby poszukać tych jego itemów, bo jak miał legendarny miecz, to najprawdopodobniej też i będzie miał seta. O kurde.
Ja tu wyrzuciłem, ale nic niestety nie zdziałam więcej. Dobra, zjem sobie refa, żebym przypadkiem nie zdechł. Posegreguję sobie, cyk, cyk. I się zaraz, jak mi skończy walka, tepniemy do kolejnej osoby, dobra. Myślę, że mnie porobi na jakiegoś trapa z craftingiem, mu nie wyszło. Wolne miejsce, żeby szybko zwiać schowek. Dobra, Red Fire All. I tak tradycyjnie trzeba sobie wziąć trochę rzuconego TNT, a weźmy sobie więcej, bo teraz by nam nie wystarczyło. To, o, jakiś mocny koks. Pisze, że kto chce item TPA, jest to pewnie najzwyklejszy oszust. I tepnijmy się do niego i również sobie wypijemy antynogi przed tepnięciem do niego, bo TPA Fabix. Zobaczymy, kto nas pierwszy zaakceptuje. Dobra, cyk. O! Mocny koks nas nawet zaakceptował. Ale nie wiem, do którego zostaniemy przeteleportowani. Będzie to po prostu... O, tak, tutaj zaprezentowałem wam widzowie. On nawet mnie nie walnął, czyli mogę rzucić rzucone TNT. Ale nie wiem za bardzo, co tu się dzieje. Oho. Pięknie. Ja nie wiem, czy to zrobiło grifa, czy nie zrobiło. Dobra, zrobiło mu grifa. I możemy lać mu ziomków oraz jego. Dobra, jesteśmy w tej dziurze. I zaraz O kurde, nawet blisko nie było. Ale jaja by były, jakbym spadł do takich leszczy. Dobra. A tu mają ostrego grifa w miarę. Powinienem z nimi wygrać, jak nie będzie żadnych konfrontacji innych i nieprzyjemności. Dobra, muszę się po prostu na jednego sfokusować, niech to będzie ten mocny koks. Albo niech to będzie ten drugi, bo mam mniej rankingu. Dobra, to teraz ten drugi niech będzie. A skonsumowali obaj są na koksie najprawdopodobniej, dobra. To ja się wybukuję w miarę możliwości. Ojć, no nie, i wpadłem jak śliwka w kompot. Dobra, zjadłem sobie. Dostał bana chyba. Znaczy się wylogował, ale nie wiem, czy dostał bana. Dobra. Wylogował się podczas walki, wiedziałem, że słabszego. A nie, bo to był ten lepszy, co ma więcej rankingu. Zostawił go podczas walki, ale nie zdara. Dobra, no to zaraz też będzie łatwy i elegancki killek. Dobra, hełmik mu pada. Albo nawet co innego, no i zdech. Zabiliśmy sobie dwóch. Szybko, elegancko. Dobra, teraz bym wypadało jakoś zwiać stąd. Dobra, cyk. O kurde, bo tam jest ten Minecraft. Czego on tam ma za nick? Jeszcze nie mówcie, że im jestem w stanie gildię podbić. Dobra, rzucę sobie tutaj i spróbuję ich jeszcze obrabować. Bo i ten Minecraft przecież ma więcej rankingu.
Co on? Nieśmiertelny, myślałem, że on bez seta jest, dlatego się w niego... Ej, bo on jest bez koksa. Ja cię kręcę. To mu powysadzam wszystko, co tu ma, żeby było mu szkoda, że stracił. Oj, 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 dobra, i teraz zwieję stąd, bo nie chcę, żeby mi ten Steve'ek walkę nabijał. Dobra, wieję stąd po prostu. Lecę se na górę, nie mów, że tam jest po prostu niebo i będę mógł sobie uciec. Ale jaja. Nie dość, że zwiałem. <laughs> Nie dość, że zabiłem, to jeszcze zwiałem z nim z kuboida. A wam się, szanowni państwo, jak podobał taki odcinek, to wiecie co robić. A się z wami żegnam. Trzymaj się, cześć.